No witajcie, witajcie. Mam do Was takie pytanie dzisiaj. E, tak mnie naszło, jadąc do Krakowa. E, akurat teraz stoję na stacji e, Noxo Elocity e, przy autostradzie, przy hotelu Fero. Fajna sprawa, bo można sobie tutaj podładować w trakcie innych zajęć e, dzieci. E, Ale do czego zmierzam? Do brzegu. E, Chodzi mi o to, chciałem Was zapytać, ile macie kilometrów, metrów do najbliższej stacji D C e, oraz do stacji A C, jeżeli jest, e, powiedzmy, gęstsza jakby sieć takich sieci, e, tych, tych, tych stacji A C. E, Więc e, podajcie mi proszę metry czy kilometry, ile macie, bo ja szczerze powiedziawszy to mam około dwudziestu kilometrów do najbliższej stacji A C. Do D C dość podobnie, z tym, że no musiałbym to dokładnie sprawdzić, ale, ale mniej więcej tyle kilometrów, więc jeżeli możecie, to podajcie swoje namiary, żeby zobaczyć mniej więcej, jak to u nas z tą elektromobilnością w Polsce powiatowej jest. Dzięki.